Witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Marcioom, to jest odcinek e, serii Minecraft Mody i w dzisiejszym odcinku chciałem wam zaprezentować moda o imieniu Useful Seeds Mod. Dodaje on nam e, kilka, e, kilka połączeń, z których możemy e, potrzebne przedmioty e, stworzyć za pomocą nasion. Także e, zanim, zanim pokażę, najpierw sobie e, przywołam e, workbencha, żeby wszystko móc skraftować. Cyk. Dobra. To sobie odłożymy i za pomocą Recipe Booka e, będę sobie pomagał. Tak, to pierwszą rzeczą, jaką możemy e, stworzyć, e, to jest e, osmolony jakby stone brick, ten, który znajduje się e, w porta e, przy portalu do końca, do końca świata w Minecrafcie. Jest, on tak wygląda, nie możemy go inaczej stworzyć, jak tylko znaleźć. No i za pomocą tego moda e, będziemy już mogli go stworzyć. Tak, to jest pierwsza rzecz. Wyrzucamy. E, za następną rzeczą jest to cobblestone. E, dzięki niemu możemy także e, stworzyć ten kamień, który znajduje się zawsze przy mob spawnerach. E, jest to taki zielonawy kamień, jak widzicie. E, nie, od tej chwili już możemy go stworzyć za pomocą tego moda. Dobrze, to to wyrzucamy. Kolejną rzeczą, tego się nie dało, pamiętam, jest dirt. Jak wiecie, pewnie często mieliście tak, żeby szybko e, zrobić trawę w jakimś danym miejscu. Dzięki temu możecie to zrobić szybciej. Wystarczy połączyć e, nasiono z kawałkiem ziemi i mamy trawiastą ziemię. Tak, to jest kolejna rzecz. E, następną rzeczą znajdujemy się na pustyni. E, chcemy zamieszkać na pustyni, mamy tylko trzy nasiona, a nie mamy drzew. Co, co robimy? Łączymy cztery nasiona plus patyk i mamy sadzonkę. Bardzo przydatny sposób, żeby szybko stworzyć e, sadzonkę. Kolejnym sposobem jest to wykorzystanie zboża. Łączymy tak na obrazku nasiona i mamy cocoa bean, który, jak wiecie, e, możemy stworzyć jedynie, e, nie stworzyć, tylko znaleźć e, w dungeonach, e, które są pod ziemią. No i no, może dosyć rzadki być, dlatego warto, warto go stworzyć. Używamy go do kolorowania owiec na kolor brązowy lub tworzenia ciasteczek. E, Kolejnym zastosowaniem jest to mleko. E, Łączymy mleko z nasionem i tworzy nam się slime ball, który, który możemy potem wykorzystać do e, pistonów, aby były lepkie i mogły przesuwać przedmioty w lewo i w prawo.
No i teraz kolejne zastosowanie. Jest to łączenie nasion wszystkich. Tworzy nam się kaktus. Chyba nie muszę tłumaczyć, do czego służy. Postawimy to, może służy jako pułapka na potwory. Kolejnym zastosowaniem jest to liany, które może, mogą nam posłużyć jako drabinka, żeby wejść na drzewo. Jak widzicie, na każdym drzewie dżunglowym są. Kolejnym zastosowaniem było to chyba... O, tak. Jest to liść, który możemy położyć na, położyć na wodzie i możemy po nim chodzić.
Także mam nadzieję, że mod okaże się Wam bardzo przydatny. Pomoże Wam przy starciach i stworzeniu rzeczy, tak jak widzicie, lin, liści i tak dalej. Tak, dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, nie zapomnij ocenić. Instalacja moda jest bardzo prosta. Wystarczy ściągnąć link, ściągnąć plik, link jest w opisie, otworzyć Minecraft jar, usunąć metainf i wrzucić. Tam jest bodajże jeden plik, wrzucić go do naszego Minecrafta. Musimy mieć, musimy mieć też mod loadera. Wystarczy zamknąć i możemy cieszyć się modem. Dziękuję jeszcze raz za obejrzenie. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli tak, nie zapomnij ocenić. Cześć, trzymajcie się.